Prawie dwieście złotych, nawet taką kwotę, pomogą zaoszczędzić nowe przepisy, które weszły w życie dwudziestego drugiego września. Nie trzeba będzie wykonywać ponownie badania technicznego w przypadku samochodu sprowadzanego z zagranicy. Jak się okazało, obowiązujący w Polsce wymóg przeprowadzenia przed pierwszą rejestracją badania technicznego nie jest zgodny z przepisami Unii Europejskiej. Dlatego Polska została zobowiązana do zniesienia pierwszych badań technicznych w przypadku auta sprowadzanego z zagranicy. Co więcej, przegląd opisywał pojazd bardzo szczegółowo, co było uciążliwe dla urzędników oraz samych kierowców.
Działo się tak i dzieje się tak z tego powodu, że w Polsce jest budowana cały czas tak zwana Centralna Ewidencja Pojazdów i Kierowców, czyli C E P I K, który wymaga, aby przetwarzać bardzo dużą ilość danych dotyczących pojazdów. I niestety urzędnicy, którzy dokonują rejestracji pojazdów, muszą gromadzić dane zgodnie z ustawą Prawo o ruchu drogowym. Jest to cała, można by powiedzieć, litania dotycząca danych o pojeździe: marka, typ, model, rodzaj, numer rejestracyjny, numer identyfikacyjny, rok produkcji i pozostałych tych danych jest sporo, nie będę tutaj wszystkiego przytaczał.
Taką zmianę wprowadza ustawa z dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dziewiątego roku o zmianie ustawy Prawo o ruchu drogowym. Teraz wystarczy, by w dowodzie rejestracyjnym z kraju, z którego importujemy pojazd, znajdował się aktualny wpis o kontroli technicznej. Przepisy, które weszły w życie dwudziestego drugiego września, spowodują, że Polska będzie uznawać badania techniczne przeprowadzone w innych państwach członkowskich. Tu pojawia się jednak pewien problem, bowiem w zagranicznych dokumentach często brakuje danych, jakie są wymagane przy rejestracji auta w Polsce. W takim przypadku starosta skieruje nasz samochód na badanie techniczne w celu identyfikacji lub ustalenia danych niezbędnych do rejestracji pojazdu. Dodatkowo będzie musiał wskazać, jakich danych brakuje. Takie badanie może też być przeprowadzone na wniosek posiadacza pojazdu.
Być może będą takie sytuacje, że część tych pojazdów będzie miała dokumenty, z których będą po prostu wszystkie te dane, więc nie będzie żadnego dodatkowego badania technicznego, ale na pewno zdarzą się i to spore ilości, znając z praktyki dowody rejestracyjne z innych krajów. Sporo zdarzy się takich, które no niestety będą wymagały tego dodatkowego badania technicznego, czyli osoba przyjdzie do urzędu, dowie się, że w chwili obecnej pojazdu się jeszcze nie da zarejestrować, pojedzie do stacji kontroli pojazdów, tam zostanie przeprowadzone badanie techniczne zgodnie ze skierowaniem i dopiero wtedy na dobrą sprawę rozpocznie się procedura rejestracji.
Problem na pewno pojawi się w przypadku samochodów sprowadzanych z Francji, bo dowody rejestracyjne w tym kraju są skromne, jeżeli chodzi o ilość danych. Ponadto problematyczne będą też dowody rejestracyjne z Belgii czy z Hiszpanii. Mniejszy problem będzie w przypadku samochodów sprowadzanych z Austrii czy z Niemiec. Choć zmiana przepisów nie wszystkim wyjdzie na dobre, to jedno jest pewne, z pewnością nie spustoszy naszego portfela. Do tej pory osoby, które przeprowadzały badanie techniczne przed pierwszą rejestracją, musiały zapłacić sto sześćdziesiąt dziewięć złotych w stacji kontroli pojazdów. Teraz nie będzie to konieczne, ale jeśli zdecydujemy się na dodatkowe badania, trzeba będzie za nie zapłacić sześćdziesiąt złotych.